Oj chuj, będę latał.
No.
Ciota nie ma skilla do Łukasza.
Ty, może ich wyjebie. A ty się schowaj w środku, kurwa, bardziej. Czy w sobie mogę tak stać bez bloku na wyjebaniu i tak chuja zrobię. Czy oni, kurwa, będą tam stać?
Tam się, tak, tak, tam, tam się stają jak pały, kurwa.
To wyjebane.
Pa, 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 pa.
Tylko ty nie możesz podejść tam naprzeciw tej dziury, nie? Bo cię wyjebie fuj.
O, Łukasz.
Mogę z tym push, z tym tym gównem poczekać, wiesz?
Mm.
Ja pierdolę.
To tylko drobna uciążliwość.
Ten z tym bajcikiem!
Daj Mandrake'a, kurwa.
Kurwa, mango, mango, mango! Kurwa mać, no prawie, ja pierdolę.
Zobacz, ile ma H P, kurwa.
Widzę, widzę, <laughs> widzę. Ale prawie go. Kurwa, ja bym się jeszcze do fulla dobił, weź. Ale chuj, no.
To Łukasz nie ma bloku przecież już.
Ej, czekaj, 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 jeszcze nie, nie. Kurwa, mogłeś mnie rozjebać. Bo jeszcze nie mam tego gówna.
Nie oprzesz się.
Kiedy?
No już ma... Czekaj, czekaj, niech podejdzie, bo tak to chuja zrobimy. Czekaj. Dobra, mam duszenie.
Odciąć wszelkie drogi ucieczki.
No on się będzie cofa cały czas, więc musisz poczekać, aż podejdzie. Od lewej mamy O B W, więc no. Ej, w sumie dobrze, kurwa.
Wiem, wiem.
Czekaj, czekaj, cofnijmy. No dawaj, dawaj, dawaj. Wal, wal cały czas Luka, wal. Ja pierdolę, łatwo. No kurwa, nie pierdol, że on to przeżył. Plecy mamy. Aha, ja go ani razu trafić nie mogę w plecy, wiesz? Fajnie jest.
Żyjesz, bo ja słucha...
Ta, rozjebałem go.
Dobra.
Gdzie jesteś?
Łukasz się chyba goni.
A, jest debilem, kurwa, umysłowym. Ty, ale co, co teraz odjebali, że nagle nie ma takiego tego? Ej, bo napierdalałem go w plecy, nic mu nie robiłem, kurwa, nie? Takich doskoków już chyba nie ma.
Nie wiem. Kurwa. Fajnie.
Teraz, teraz łatwiej musi być. <laughs>
No, Boba?
Możesz, no. Czy jakby nie wypaliło wyjebanie ich.
Wyjebie ich człowiek. <laughs> Tak.
<laughs> Ja pierdolę. To... A na koniec co kurwa niby weźmie? <laughs>
Bobej kogoś.
A. Nie, mogę z tego, bo może ja ich wyjebię dwóch, albo ty ich wyjebiesz dwóch i wiesz.
Chyba, że...
Możesz go za chwilę wziąć.
Oj tam. Jeden po jeden!
No, po chuju.
<laughs> Mm, mm, mm. O, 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 o.
Czekaj, czekaj, czekaj.
O, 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 o. Tam, tam wtedy chyba idą.
Kurwa, jeden na plecami idzie.
Dobra. A nie, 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 czekaj, czekaj.
On jest do góry. Kurwa się blokuje.
No. A Bewun gdzie jest? Tutaj, kurwa.
Spadł sam!
Za debil!
Kurwa! Czekaj, czekaj, czekaj. Cofnij się, żeby obewum wyszedł, może go przyciągnę. A nie, czekaj, gdzie on jest? Tam chyba, nie? Nie, no ja pierdolę, chciał chyba tu skoczyć, kurwa, bo nie pykło. Kurwa. Czekaj, idź, idź tak, idź tak do tyłu właśnie, idź tak, dawaj. Kurwa. Żeby on się nie blokował i tam poszedł jeszcze do prawo. O, nie, i, idź tam bloku tam i się cofnij, kurwa.
A.
On...
Gdzie mam iść?
Skocz tam do góry i idź tak, żeby był naprzeciwko mnie. Go tak przyciągnij tam. Może tam do ciebie pójdzie, czekam tylko na to.
Gdzie on jest? Um,
Stoi jak pała. Jest debil. E, czekaj, idzie do ciebie. Czekaj, czekaj, czekaj. Kurwa, to jest tym puszem. Że się przestał blokować. Próbujmy tak, że... A, już chuj. <laughs> Może cię zaraz zacznie nakurwiać, ten go przyciągnę wtedy. A, dobre, dobre, dobre. To są właśnie te umiejętności niedziałające. Kurwa. Zabij się odnowi. Ja pierdolę. Tylko się blokuj, kurwa, lepiej teraz już. Ma staminę?
mam.
Czekaj. Jest! Kurwa! Patrz, patrz! Ty, on i tak spadnie, on i tak spadnie. Jest. Łatwo. <laughs> Ja pierdolę, kurwa. Ale gówno.
Jeden po jeden.
<laughs> Do it that.
Nie, to przyjdzie Grievous'a. No to kurwa. Bo, bobun.
Ty, co...
Bobun, bobun, bobun rozpierdziel.
Aha! Ty widzisz te tło? To się zbagowało? Kurwa, mam takie tego.
Jakie?
Niebieskie po bokach. Tylko z tyłu mam czarne.
Nie, nie ma.
Ja pierdolę. Ale gówno. <laughs>
Mhm.
Dobra, rozjebmy ich tak jak trzeba.
Łykasz.
O, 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 o.
Nie miej złudzeń. Wątłe umysły zawsze
Ja pierdolę się, pierdalasz.
Ten ma już pograne. Dobra, ten spierdala, to rozjebmy tego. Daj, daj, nie ma staminy, dawaj! Kurwa, on się bez staminy bronił, dobre, fuj. A ten se gdzieś poszedł, chuj. <laughs> Pa, do góry sobie stał. Nie wyjebane, ja tam nie idę.
A ja tam pójdę na jedynce, kurwa.
<laughs> Ja pierdolę, jak on cię stąd rzuci, to będzie beka.
Czekaj, tędy bym chciał. Ale się nie da.
Ale nie wejdziesz.
Czekaj.
Możesz na mnie... Aha.
Grievous, obawiam się, że utraciłeś zapach.
Ja pierdolę. Nie pyknie chyba, nie?
Żyję.
Wow. Ja pierdolę.
No. <laughs>
Nie no.
Pykło, kurwa.
No. Nie, kurwa, co za gówno.
No, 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 no. no. Grybeł.
To jest.